Witam Was, kochani, serdecznie, milutko i cieplutko. Mamy dzisiaj trzeci maj. Ja właśnie przyjechałam rowerkiem sobie do lasu. Jest pięknie, nie ma wiatru. Zielono, zobaczcie, zielono mi. <laughs> Zielono, robi się zielono, a my tu sobie pospacerujemy troszeczkę. Um, wiecie, ostatnio e, często jak tam z kimś rozmawiałam, znajomym, o, mam depresję, o, źle się czuję, e, mam depresję. No i chciałam troszkę powiedzieć o tym, o tej depresji właśnie. E, co to jest depresja? No to na pewno jest to zaniżenie, tak, psychiczne, że jesteśmy w dole, jesteśmy smutni. Nie będę tutaj mówić o tych różnych rodzajach depresji, bo wiadomo, są różne rodzaje depresji, ale ogólnie rzecz biorąc, depresja, smutki, nic się nie chce, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Ale żeby to przeszło, żeby się podnieść z tego dołka, żeby znowu fajnie, radośnie funkcjonować, być zadowolonym z życia, to kochani, trzeba najpierw spojrzeć sobie w lustro i powiedzieć: kocham cię tam, Krysia, kocham do siebie, kocham cię, Wanda, jak ja to robię, idę do lustra, mówię, kocham cię, Wandziu, kocham cię, jesteś najlepsza. Wszystko ci fajnie wychodzi, wszystko każdego dnia spotykasz fajnych ludzi i tak dalej, i tak dalej. Tak sobie mówię. Tak jestem wdzięczna za każdy dzień, prawda? I dlatego e, trzeba, jak to, trzeba najpierw pokochać siebie. Pokochać siebie, zaakceptować. Zaakceptować siebie takim, jakim się jest. Czy jesteś mały, czy gruby, czy jesteś wysoki, a coś ci się nie podoba. <laughs> E, czy nie wiem, e, zaakceptować e, tych ludzi wkoło siebie, e, którzy gdzieś tam cię denerwują, albo ci nie pasują, albo odejść od nich. Trzeba po prostu coś zmienić. Ale zaczynamy najpierw od tego, żeby zaakceptować siebie. Pokochać siebie i wtedy, jak się poko- jak pokochasz siebie, to nawet będziesz pił tą kawę, sama będziesz w domu, czy samemu będziesz w domu i będziesz pił tą kawkę i będziesz taki przeszczęśliwy, że pijesz tą kawkę. Och, sama jestem, ale jestem szczęśliwa i radosna i w sercu czujesz radość, spokój.
Ale najpierw trzeba to zrobić, żeby i właśnie te negatywne myślenie też na to wpływa. Nie zagłębiać się, nie przeżywać przeszłości, bo to też robi depresję. Nie przeżywać tej, depre- tej przeszłości. Ona już wam nic nie, nie wniesie do tej przyszłości, do tu i teraz. Ona wam nic nie przyniesie. Także zostawić ten tył, on już nam nie jest potrzebny. Kreować sobie y, dziś i teraz, jutro. Kreować sobie, cieszyć się i, i po prostu mówić sobie, jestem szczęśliwa, jestem radosna. Y, Do lasu, po, y, pojedźcie do lasu. Można sobie tak w spokoju, czy posiedzieć, czy pochodzić sobie y, i posłuchać tego śpiewu ptaków, jak teraz to wszystko słychać. I tak właśnie myślę, że to jest właśnie najlepszy sposób na tą depresję tak zwaną. Ja wiem, ja wiem, jak to, jak to jest, bo mam takich ludzi też w moim otoczeniu, którzy o tym mówią i, i to nie jest takie łatwe, bo na przykład y, mm, możesz tam dwa dni lepiej się poczuć, a potem znowu jest ten dół taki psychiczny. Ale jeszcze słuchajcie, kochani, jeszcze zobaczcie, jak się odżywiacie, co wkładacie do siebie. Nasz organizm nie jest żadnym śmietnikiem, żeby tam wkładać co bądź. Patrzcie na to, co dajecie do środka, do organizmu, albo jak, albo po prostu y, używajcie jakieś y, y, mikroelementy, jakieś, nie wiem, witamina B dwa jest dobra, B dwanaście, B jeden, y, kompleks witamin z B, y, witamina D trzy, ja biorę dziesięć tysięcy jednostek, y, z tą witaminą drugą K dwa M K siedem, to musi być. Nie można brać samej witaminy D trzy, musi być to. Ja wam wytłumaczę, bo dlaczego jest ta druga witamina K dwa M K siedem. Witamina D trzy wiadomo, tak, jaka jest siła tej witaminy i ona też uzdrawia, tak? Na psychikę też bardzo dobrze wpływa. A ta witamina K dwa M K siedem, ona działa jak przyczepka, czyli w organizmie, tak, na przykład tam, gdzie tu serce zabiera ta przyczepka zbędne, zbędne to wapno i przewozi nam do zębów, do kości, tam gdzie potrzeba ją mieć, a stamtąd zabiera, czyli no, jest takim fajnym, taką fajną przyczepką, gdzie zbiera po naszym organizmie i, i, przez, i, i przewozi tam, gdzie potrzebne jest. Także kochani moi, Bądźcie silni, nie dajcie się, bo w was jest moc i siła. I powiedzieć tej depresji nie. Nie, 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 <laughs> ja tu jestem, ja tu jestem panem i władcą, ja tu rządzę, ja tu myślę tak, jak ja chcę myśleć i jeszcze myśli. Myśli są też bardzo ważne. Te negatywne myśli odsuwać, po prostu mówić nie. Nie tym myślom. Ja kreuję swoje, swoją przyszłość, ja myślę tak, jak żebym był szczęśliwy, żebym była zadowolona. Tak będę myśleć. Postanów, że będę myśleć pozytywnie. I, i żebyście nie mówili o chorobach. Nie mówcie o chorobach, bo mam takie też osoby, co mówią, co mają, a ja mówię, a powiedz, czego nie masz. <laughs> A ja mam to, ja mam tamto i tak narzekają, a ja mówię, nie, w ten sposób nie. Zamieniajmy myśli na pozytywne. A jak coś cię boli, to mówić, a na chwilkę tylko to mam, na chwileczkę. I po prostu no, samemu też można się podnieść z tej tak zwanej depresji. Można samemu. Przez zmianę myślenia. Nawet uzdrowienie, tak? Nawet jakbyście jeździli gdzieś do jakiegoś, do jakichś uzdrowicieli, to wszystko się dzieje przez tą wiarę, przez zmianę myślenia. To wszystko idzie, ale, ale przede wszystkim zmianę myślenia i, i po prostu zmianę w dobre odżywianie się, korzystanie właśnie z, z ćwiczeń, bieganie, rower, żeby mieć tą aktywność fizyczną i wtedy ta depresja minie. I wtedy to minie. I otaczajmy się takimi dobrymi ludźmi, co nas, co nam mogą pomóc psychicznie, tak? Wznieść, powiedzieć, powiedzą jakieś dobre słowo. Z takimi ludźmi, z takimi ludźmi bywajmy. I wtedy, zobaczcie, jak fajnie. I wtedy wszystko się poprawi. Wszystko się poprawi w naszym życiu i będzie znów tak cudownie i będziecie radośni. Życzę wam, życzę wam tego wszystkiego, tej radości w sercu, tego odczucia, tej radości, tego szczęścia, bo to jest najważniejsze w takim ludzkim funkcjonowaniu na tej ziemi, żeby czuć to szczęście właśnie. I wtedy nawet możemy być sami, <laughs> gdziekolwiek byśmy byli. I to wszystko jest takie piękne i, i, i życie jest piękne i świat jest piękny. Także kochani moi, miałam wam wczoraj wysłać z grilla jakiś filmik, ale słuchajcie, troszkę się spóźniłam, a jak już się spóźniłam, to już przyszłam, już było wszystko gotowe <laughs> na stole, ale słuchajcie, jeszcze, jeszcze, jak teraz ten maj jest, Na pewno Wam nagram jakiś fajny, wesoły filmik właśnie z grillowania z moją cudowną rodzinką. Także słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie. Całuski Wam wysyłam i cudownego dzisiejszego dnia, trzeciego maja. Pozdrawiam serdecznie wszystkich.